E-moll. Pierwszy akord, struna A, piąta od dołu, próg drugi, struna D, próg drugi, palec serdeczny. Palec środkowy, palec serdeczny. I sprawdzamy, czy dociskamy dobrze wszystkie struny. Jeżeli jest czysto, to ok. Czasami możemy usłyszeć taki dźwięk albo coś takiego. To znaczy, że nie dociskamy gdzieś struny dokładnie do progu. Sprawdzamy, korygujemy. Zawsze yy, ucz się czysto łapać akordy. Yy, drugi yy, to jest D-dur. Yy, struna G, trzecia, palec wskazujący, próg drugi. Yy, struna E, najcieńsza, pierwsza, yy, palec środkowy, próg drugi i palec serdeczny, próg trzeci, struna H, yy, druga struna. I tak samo sprawdzamy, czy jest czysto złapany akord. G-dur. G-dur, struna druga od góry. To jest struna A, próg drugi, palec wskazujący, palec środkowy, struna E, basowa, najgrubsza, ostatnia, próg trzeci i struna E najcieńsza na samym dole, palec serdeczny. I tak samo sprawdzamy, czy czysto złapaliśmy wszystkie struny. Akord E-dur. Struna G, trzecia od dołu, próg pierwszy, palec wskazujący, dalej struna A, piąta od dołu, druga od góry, próg drugi, palec środkowy i palec serdeczny, próg drugi, struna D, czwarta od dołu. I sprawdzamy, czy czysto akord jest złapany.
D-moll. Struna najcieńsza E, wiolinowa na progu pierwszym, struna G, próg drugi, palec środkowy i próg trzeci struna H. Próg, palec środkowy, struna trzecia od dołu, struna G, palec serdeczny, struna H, próg trzeci. G-dur siedem, palec wskazujący struna E, najcieńsza, wiolinowa, na progu pierwszym, próg drugi, struna przedostatnia od dołu, to jest struna A, próg drugi i próg trzeci, struna E basowa, najgrubsza. I tak samo y, y, sprawdzamy, czy jest czysto złapany akord. A-dur siedem, y, struna H, próg drugi, palec serdeczny i struna D, czwarta od dołu, próg drugi, tak samo palec środkowy. Następny C-dur, struna H, druga od dołu, palec wskazujący próg pierwszy, struna D, czwarta struna od dołu, trzecia od góry, próg drugi, palec środkowy i palec serdeczny, struna A, próg trzeci, palec serdeczny. Akord A-moll, struna H, druga od dołu, palec wskazujący, próg pierwszy, struna D, próg drugi, palec środkowy, palec serdeczny, struna G, niżej, trzecia struna od dołu, próg drugi. D-dur siedem, struna H, druga od dołu, próg pierwszy, struna G, trzecia struna od dołu, próg drugi, palec środkowy i palec serdeczny, struna E, najcieńsza na samym dole, palec serdeczny, serdeczny drugi próg.
A-dur. Trzy struny na drugim progu, struna druga, mały palec, struna H to jest, struna G, palec serdeczny, drugi próg i struna D, próg drugi, palec środkowy. A-dur kolejny, E-dur siedem. Podobnie jak E-dur łapiemy, tylko bez palca serdecznego. Struna G próg pierwszy, struna A próg drugi. A, A-moll siedem, tak samo jak A-moll, dodajemy mały palec na strunie E najcieńszej na trzecim progu. I E-moll siedem, podobnie jak E, bez palca serdecznego, palec środkowy struna A na progu drugim i mały palec na strunie H, próg drugi.